Ty kontra kamerzysta, kto wygra?
Wiesz co, <laughs> byłbym debilem, gdybym przyszedł tutaj, żeby dostać po mordzie, no.
Boisz się?
Nie, nie, ja staram się nie stresować, to jest podejście, liczy się to, co, co ma się w głowie też.
Masz w głowie taką wolę zwycięstwa?
No tak, no ja innej możliwości tutaj nie widzę, no, no ja uwielbiam wygrywać.
Jakie masz teraz relacje z kamerzystą? On przechodzi teraz ciężki okres.
Czemu ciężki?
No, patrząc na to, co się działo na ostatniej konferencji, troszeczkę spokorniał chyba od tego rzutu szklanką.
Mo, możliwe, aczkolwiek nie zagłębiałem się w ten temat, no psychologiem nie jestem. E, no my przechodzimy obok siebie, bo tutaj wiadomo, e, hotel i tak dalej, też jesteśmy tutaj razem na tej Atlas Arenie. No przechodzimy obok siebie obojętnie, no, no nie rozmawiamy ze sobą, także tak to wygląda.
Okej. Y, uważasz, że kamerzysta jest prawdziwy w tym, co mówi, w tym, co robi? Bo znasz go dobrze.
Nie, nie, na, na, na pewno nie, na pewno nie. No to jest internet tutaj, myślę, że jakby dziesięć procent osób było prawdziwych, to by było dobrze.
Czyli uważasz, że to, co się stało na konferencji, to było po prostu taki zabieg medialny kamerzysty?
A znaczy, pytasz się o, o wypo-, po wypowiedzi niektóre, tak?
Z tym, z tym rzutem. Tak, z tym takim wybuchem agresji, z tym rzutem.
No zbyt ogólnie się o to spytałeś. Yy, ciężko, ciężko mi ocenić, co, co miał wtedy na, na myśli. No, był, był też pijany, tak? To też bierzmy to pod uwagę.
Okej, troszeczkę cię właśnie zdenerwowało, że był pod wpływem alkoholu.
Yy, no, szczerze mówiąc tak, yy, bo ta rozmowa nasza na konferencji, na Cage'u, yy, no, nie trzymała się kompletnie kupy, nie miała sensu, yy, jakbym gadał ze słupem. No, straciłem tylko czas, żeby tam przejechać.
Okej, musiałeś jakoś głęboko szukać w sobie takiej y, roli fightera? Czy łatwo to przyszło?
Raczej, raczej od samego początku, kiedy zdecydowałem się o kanale Crazy Life, nie zapomnę powiedzieć oczywiście, bo z Meduzą tutaj, który tutaj stoi, robimy od pierwszego marca taki zajebisty na, na YouTubie projekt, będzie kanał Crazy Life. Nie mam tutaj ulotki, ale normalnie bym pokazał. Dobra, wracając.
Co, ci będzie, co się tam będzie działo?
A, streamy będą, będziemy też robić walki yy, u nas tak, takie, no takie jakieś yy, bokserskie.
Jakie walki? Będziesz się bił z Meduzą?
Nie, nie, raczej aż tak grubo nie będziemy lecieć, e, ale, ale będą jakieś tam fajne walki i będą za darmo też do oglądania, nie w żadnym pay-per-view. E, co jeszcze? Jakieś wyjazdy za granicę se porobimy, także będzie ciekawie.
To jeszcze wracając do kamerzysty, kiedy był taki moment przełomowy, że rozstaliście się tak biznesowo i po przyjacielsku? Czy właśnie wasza przyjaźń się skończyła, skończyło się wasze partnerstwo biznesowe? Kiedy był taki przełomowy moment?
dwudziestego czwartego grudnia dwadzieścia.
Dlaczego? Co się wtedy wydarzyło?
No wtedy robiliśmy live'a, na którym się pokłóciliśmy.
I od tego momentu już nie rozmawiacie.
E, nie, no wiadomo, no trzeba było jakoś tam e, z-, zamienić słowo, ale to przy takich już koniecznych sprawach.
Okej. Powiedziałeś w którymś wywiadzie, już nie chcę powiedzieć, że to było na konferencji, bo nie pamiętam, że to, co spotkało kamerzystę, jeśli chodzi o jego pobyt w więzieniu, to nie powinno go spotkać. Czy źle rozumiem?
No to nic takiego nie mówiłem niestety. Mówiłem, że w ogóle nie powinien e, tam trafić.
O, o, o to mi właśnie chodzi.
A, no dobrze. E, no to uważam, że za, ta, za takie coś, co zrobił, e, bo konkretnie on poszedł za, e, do aresztu za, za tam e, tego niepełnosprawnego, no to moim zdaniem przesada. Bo, bo ja wiem, jak te, te filmy się nagrywa od kuchni.
Dlaczego? To jak?
No, no nie, nie, nie upokarza się ludzi specjalnie. Nie, nie.
No ale jednak sąd wziął wszystkie aspekty pod uwagę.
No ale to ja też nie jestem sędzią, no to jest moje zdanie.
Okej, czyli uważasz, że niesłusznie został skazany.
Ja uważam, że nie.
Okej, a jeśli chodzi o jego, yy, o jego związek z młodszą partnerką, to wypowiesz się na ten temat?
No to jest, to jest temat rzeka, już się wypowiadałem raz na ten temat, mieliśmy taką, taką dramę małą, Ju, już
Tak jest twój prywatny stosunek, już abstrahując od tego, że to jest kamerzysta, jakby twój jak...
nie, nie, nie będziemy się bawić, no. Dla, ja mam dziewczynę w swoim wieku, o tak.
Czyli uważasz, że to jest negatywne?
Nic nie uważam, <laughs> dobrze, bo tutaj za bardzo już wjeżdżamy na, na rzeczy, których przy okazji tej gali w ogóle nie chciałem poruszać, bo nie chciałem kolejnych tutaj dram robić.
Dobra, to... Dobra. Dram.
Chciałem, przyszedłem się tutaj bić, dać dobrą walkę i, i tyle.
Kolejna walka z kim? Już masz jakiegoś przeciwnika na uwadze?
Nie, na razie nie.
Ale chciałbyś się jeszcze z kimś zmierzyć?
Zobaczymy, jak mi pójdzie w tej walce.
Jakbyś wygrał, to kogo byś chciał wyzwać?
Kogo bym chciał wyzwać? Eee... Nie. Boże, jest taka jedna osoba, ale to na razie tajemnica.
Okej, ale ze świata mediów troszeczkę przybliż.
Nie wiem, czy, czy ta osoba się zgodzi, czy to nie będzie...
No to powiedz.
Nie, nie. <laughs> Nie możesz mnie tak ciągnąć za język. Już jest jeden taki Kaniowski, który tak mnie potrafi pociągnąć za język na wywiadzie, że później oglądam, ja, co ja gadałem, nie?
Okej, ale jest jeszcze jedna taka osoba, którą... A masz z nim konflikt, z tą osobą?
<laughs> Proszę, nie ciągnij mnie za język.
Ale czy, tylko, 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 czy, tylko czy konflikt, czy to będzie taka walka sportowa bez emocji?
Naprawdę. <laughs> Nie wiem, czy ta osoba ma ze mną konflikt.
Ale ty masz z nią, czy nie?
Nie można tego tak nazwać. Nie, musimy to naprawdę skończyć.